Pomysł na realizację akcji Sprzątanie Świata w Polsce wziął się po prostu z potrzeby tego, abyśmy no, robili porządek, żebyśmy nie śmiecili. dwadzieścia lat temu to było największe zadanie, pokazać Polakom, że można nie śmiecić i można po sobie posprzątać. Paradoksalnie po tych dwudziestu latach ciągle jest to bardzo aktualne zadanie, bo ciągle niestety śmiecimy. Chociaż uczciwie trzeba powiedzieć, śmiecimy mniej, śmiecimy bardziej z głową. dwadzieścia lat sprzątania świata to jest przede wszystkim dwadzieścia lat edukacji, informacji, pokazywania, że możemy nie tworzyć wielu problemów, które potem musimy naprawiać. I wychowało się już całe pokolenie ludzi, którzy rozumieją, że lepiej nie śmiecić, wtedy nie trzeba będzie sprzątać. Ważną funkcją sprzątania świata jest integrowanie wokół rozwi- wspólnego rozwiązywania różnych problemów. No bo trzeba powiedzieć, że sprzątanie świata to jest nie tylko porządkowanie terenów publicznych. Od z górą dziesięciu lat jest to przede wszystkim informowanie o tym, że można nie śmiecić, ale również można na przykład wziąć w opiekę rzekę, czy park, który był wcześniej zaśmiecony, czy las, nauczyć się, co w nim jest. I to wszystko wzięło się od sprzątania świata. My jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów po tych dwudziestu latach. Fundacja Nasza Ziemia w tym roku robiła kolejne z takiego cyklu badań mierzących wzrost świadomości ekologicznej. No i tutaj te wyniki są zadowalające. W porównaniu z badaniami poprzednimi z roku dwa tysiące dwunastego znowu wzrósł odsetek osób, które uważają, że na co dzień ich działania mają kluczowe znaczenie dla stanu środowiska. Te takie prozaiczne działania typu nierzucanie śmieci gdzie popadnie, chodzenie z własną torbą na zakupy, niezużywanie niepotrzebnie energii, poszanowanie wody i takie również zjawiska, które wcześniej były trudno uchwytne, a teraz są werbalizowane przez opinię publiczną. Życzliwość wobec siebie i pomaganie sobie nawzajem również po to, żeby skutecznie chronić środowisko. Społeczeństwo polskie zmienia się, ja jestem szczęśliwy, że Fundacja Nasza Ziemia i Sprzątanie Świata mają w tym swoją cegiełkę.
W tym roku zmieniliśmy formułę kampanii i jest to w tej chwili już takie wielomiesięczne działanie. Sprzyja temu też hasło, które w tym roku jest przypisane do akcji Turysto, szanuj środowisko. Uznaliśmy, że takim momentem startu jest właśnie wiosna, kiedy zaczynamy udawać się na łono przyrody, kiedy chcemy tam wypoczywać i wtedy trzeba zacząć mówić o tym, że jak należy dbać o środowisko, aby nie pozostawiać po sobie zbyt wielu śladów. Także projekt trwa już od wiosny. Takie kulminacyjne nasze działania miały miejsce latem, w czasie sezonu, kiedy tych turystów jest najwięcej, kiedy myślimy o wypoczynku i o tym, jak spędzać czas wolny. Natomiast niezmiennie we wrześniu jest finał tegorocznej kampanii i jest to trzeci weekend września. Finalizujemy zarówno projekt Wpłyń na Czyste Mazury sprzątaniem kanału Węgorzewskiego w najbliższą sobotę dwudziestego, dwudziestego <clears throat> września, jak również finał całej tegorocznej kampanii Turysta Szanuj Środowisko i to będzie podsumowanie naszych działań i odbędą się sprzątania w Warszawie Oczywiście tych sprzątań i różnych wydarzeń w całej Polsce będzie dużo, dużo więcej, ale mówimy o tych centralnych wydarzeniach: sprzątanie brzegów Wisły i sprzątanie glinianek na, w Parku Moczydło.